Dzień dobry. Na tym filmie chciałbym zaprezentować szkło 5D do Mi Banda. Szkło 5D, zwanym także szkłem hybrydowym, posiada zaokrąglone narożniki, tak żeby dopasować się maksymalnie do wyświetlacza Mi Banda. Jest delikatnie elastyczne. Pod spodem posiada folię ochronną zabezpieczającą warstwę kleju. W komplecie otrzymujemy także dwie szmatki, jedną z numerem 1 szmatkę mokrą do przetarcia wyświetlacza, pozbycia się pyłów i zatłuszczeń, a także szmatkę z numerem 2, szmatkę do wytarcia już na sucho przed samą aplikacją. Serdecznie zapraszam do zakupu szkła 5D i do obejrzenia pozostałych naszych filmów na YouTube. Do zobaczenia.